Cześć kochani, tu Martyna. Dzisiaj mam dla Was kolejny niesamowicie prosty i rewelacyjny przepis na domowe, mega kokosowe kuleczki Raffaello. Będzie to kolejny z serii przepisów na znane słodkości, które możecie kupić w sklepach, ale w domowej i zdrowej odsłonie. Ponieważ pojawił się już dotychczas na kanale Snickers, był krem Bounty oraz krem Kinder Joy, przepisy na te desery możecie znaleźć u mnie na kanale. A teraz w końcu przyszła pora na długo wyczekiwane kuleczki Raffaello. Przepis ten będzie bardzo prosty i dosyć szybki, a do jego przygotowania będziecie potrzebować jedynie czterech składników. Przydadzą Wam się wiórki kokosowe, słodzik, migdały oraz masło kokosowe. Ja akurat używam naturalnego masła kokosowego, które kupiłam na wyspie Koh Phangan, ale takie masło kokosowe możecie równie dobrze przygotować samodzielnie w domu, miksując po prostu wiórki kokosowe. Przepis na to masło kokosowe w domowej wersji zostawię w linku w opisie filmu. Ale oprócz masła kokosowego możecie również użyć oleju kokosowego, a najlepiej tego nierafinowanego, czyli krótko mówiąc takiego, który ma smak i zapach kokosowy. A teraz już bez zbędnego gadania chodźmy do kuchni przygotować Raffaello razem. Zrobienie tego Raffaello jest bardzo, bardzo proste, bo wszystkie składniki widoczne tutaj poza migdałami musimy wyrzucić do miski i wymieszać. Najpierw dodam roztopione masło kokosowe. Generalnie jest to masło, które możecie zastąpić również olejem kokosowym nierafinowanym, tłoczonym na zimno, czyli krótko mówiąc takim, który ma smak i zapach kokosowy i w temperaturze pokojowej będzie w formie stałej. Kolejny składnik to słodzik. Może być to syrop z agawy lub miód. A na sam koniec idą wiórki kokosowe. I teraz to wszystko mieszamy. Ok, i teraz tą masę wstawię na jakieś trzy minutki do zamrażarki, żeby zgęstniała. Także widzimy się z powrotem za chwilę. Masa kokosowa jest już dosyć zwarta, więc teraz uformuję z niej kuleczki i do środka każdej z nich włożę po migdale. I dobrze jest wcześniej zwilżyć dłonie, co po prostu ułatwi formowanie kuleczek.
Ok, kuleczki są już uformowane i teraz po prostu obtoczę je w wiórkach. Ale jeśli macie ochotę, możecie je jeszcze wcześniej oblać białą czekoladą, a następnie, kiedy już będą pokryte białą czekoladą, możecie je obtoczyć w wiórkach. Teraz wstawię moje Raffaello na kilkanaście minut do lodówki. I tak właśnie wyglądają gotowe kokosowe kuleczki Raffaello. Link do przepisu znajdziecie w opisie filmu. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym przepisie i zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych filmów.